Wszystkim elo, tu jest Drapo i teraz będziemy nagrywać Roblox, aka horror, aka The Maze Runner. No i teraz? Teraz będziemy grać w tą grę. Ja trochę tutaj pograłem, trochę tutaj popróbowałem. Nie do końca wiem, o co chodzi. Wiem, że będą jakieś takie potwórki. Chyba niezbyt chcę się na to patrzeć parę godzin, więc zaczynamy. Ło, to chyba musi być coś norm- dobrego. To życzi mi szczęścia. Mam nadzieję, że... <laughs> Ale ko... Wow, ja mam klucz. Przyszedłem tutaj drugi dzień. Tak, teraz nie gram nic. Jestem biedny. Nie mam nic. Mam badyl i mam... Zarąbiste animacje są. Okej, teraz co my tutaj mamy? P W P. Specjalne nagrody. Starter pack chyba za hajs. Dziwny domek z dziwnym ziomeczkiem. A nawet drzewo. A dokładniej pień. Skrzynka. Oho, rozumiem. Chyba tam lepiej nie iść. Kolejny dom. Chyba z bronią. Nie ogarniam, co to jest. Kolejny dziwny ziomek. I wejście do tajemniczego labiryntu. Nie wiem, co to jest, ale wiem, że to jest zrobione na podstawie jakiejś książki. I podobno ta książka jest bardzo ciekawa, ale wszystko co wiem, że w nocy ten labirynt się zamyka, a w tym labiryncie są potwory. No, ej, faktycznie, tam jest jakiś mechanizm. Mam nadzieję, że przewodnik mi pomoże. Aha, żeby dostawać jakieś klucze, ja mogę upgrade'ować się, uciekać chyba z labiryntu, robić rebirth, chyba znachodzić jakieś skarby i wykonywać questy. Żeby dostawać level, ja mogę wykonywać questy, mogę szukać jakichś skarbów, dzieje się ciemno. O, zamyka się! Faktycznie, ale ładnie. Zabijać grieversów i zwracać ich jakąś coś, chyba skórę albo łuskę, nie wiem. Aha, żeby dostać jakieś coś, muszę zwiedzić zbrojownię.
Żeby dostawać coś, nie wiem, co to jest, ale tutaj macie przetłumaczenie. Potrzebuję otwierać skrzynie, które pojawiają się w labiryncie i na spawnie za pomocą kluczów albo gemów. Jeżeli nie będę mógł wyjść z labiryntu albo zabić grieversów, mogę spytać się o pomoc innych. Okej, dobra. Jest właśnie noc, nie wiem, co się dzieje. I jedno wiem, że to mnie ciekawi. Chyba to jest wejście. Okej, jestem. Okej, co my tutaj mamy w moim ekwipunku? Jakieś oczki? Aha. Czekaj, co? Aha, nie mogę tutaj... Aha, tutaj można zostać potworem. A! Ja pier... Co jest? On na mnie goni! <laughs> Wielki potwór mnie goni. Ja się boję. Pomocy. Mamo! Mamo! Ja się boję. Ała! Co mnie gryziesz? Ha, byłam z niego, on się nie rusza. Chyba to są właśnie te grieversy. Nie no, sobie S. Będę ich farmić. S. Ja mam jego coś. Aha. Muszę do kogoś to przynieść, ale to wygląda zarąbiście. Ale to jest ładne. Ej, ja to chcę. Tylko nie wiem, czy jest wyjście. I nie chcę tam iść, bo słyszę jakieś dziwne kroki. Jakieś nieludzkie. Ja pierdolę. Co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć? Że ja mam dziesięć H P? Kurwa. No i teraz. <laughs> Beka, beka, beka. Nie za mną biegną, oni za mną idą. Odczepi się ode mnie, proszę. Raz. Potrzebuję to coś? Nie wiem, dlaczego skacze. Czego ty mnie gonisz? A Bambik. Zdespawnował się. S. Teraz muszę dojść tam. Okej, mam to coś i pierwszy raz mam to coś. S. Zarobiście. I mam siedemnaście procent, żeby następną nocą stać się potworem. Za dużo wszystkiego, muszę znaleźć wyjście. Siema koledzy! Nara.
Jak ja zrozumiałem, tu jest jakieś wyjście, tylko nie wiem gdzie. Ale chyba... O! O, to jest otwarte! Teraz muszę komuś to sprzedać i będę w końcu bogaty. Trzymaj, trzymaj se, trzymaj. Weź to. No właśnie mam to coś, weź się. S. Note. Mam jakiś liścik. Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj jest. Nie wiem, co to znaczy, ale to jest wyjście trzy cztery cztery N N sześć Y. No niedużo mi to daje, no mówmy szczerze. Mam jakieś wyjście trzy cztery cztery N N sześć Y. I nie wiem, co mam z tym zrobić. Nie dostałem hajsu. O! Szczęście się. S. Wow! Ja mam trzy, bro, trzy jakieś takie po, yy, klucze. Jeden taki, taki klucz, silver klucz. Ej, mam platynę. A co mogę z tymi kluczami zrobić? Kluczami, kluczmi. Nie wiem, co tam się rusza, ale chyba mam tam pójść. O! Ej! Pa! Kurde. Ale to jest cute. A ty? Co, co, co chcesz? Mhm, muszę mieć jakiś skarb. I ja chcę pójść tam. I to się rusza. Nie wiem czemu. To chyba jest ktoś, ale to się rusza. Więc ja tam idę, bo nie widzę problemu, że tam, żeby tam nie iść. Dobrze, że to nie jest noc. Bo prawie umarłem. Aha. Aha. Okej. Idę po ciebie. O, to jest, nie wiem co to jest, ale to jest coś innego. Wow! Wow! Jej! Teraz mam, jak mam to wziąć? Co to wziąć? S. A, i teraz ja muszę wrócić, aby dostać to chyba. No, ja chyba muszę wrócić i zmienić to w ekwipunku, tam w tego ziomeczka. O! No i nie dam rady tego otworzyć. To źle brzmi. O kurde.
Narka. Też ciebie bardzo lubię. No ale sorry, wyglądasz jak bakłażan. <laughs> Ale mnie dreszcze przeszły. <laughs> Ja per papier. To chyba jest jakiś gracz. No tak. Mówię ci, że to jest jakiś gracz. Chyba. No to jest jakiś gracz. No to jest jakiś gracz X D. Co jest? <laughs> Ale żebym go oszukał. Jezu, ja się boję. <laughs> Okej. Jestem obok wrot. Wrót. Jestem obok wejścia, ale to jeszcze nie jest koniec. Mnie brzuch burczy. Okej. To jest Roblox. Pamiętaj, Drapo, to jest Roblox. Całkowita cisza, ja nawet nie wiem, co powiedzieć. Ja się tak, tak stresuję trochę. Ale to jest straszne. Ja się boję. Jak zaraz mi wyskoczy jakiś... No... Nie o to mi chodziło, ale no. Ale że jako gracz. Czekaj, co? Gdzie jestem? Teraz jestem w labiryncie. A teraz jestem gdzieś indziej. Szczerze? Mi się to nie podoba. Okej. Czy to... Co to? Co to jest? Co to jest? Ja się boję, to się zniża. Aha. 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 Okej. Ale serio, to jest takie trochę stresujące. Ta noc była taka trochę stresująca. Tak trochę. <clears throat> Ja pier... Co jest? Ej. Tylko mi się zdaje, że te przejścia są węższe. Chyba nie, bo one były jakieś szersze. Tylko tak, taka kropka coś mówi mi, że jednak chyba Tam akurat trzeba iść nocą, więc kto wie. Może tak. Jak tak, no to ja poczekam do nocy. I wtedy tam pójdę. Wow. Wow. To jest potężne. Chyba bardzo dobre, ale chyba mnie nie stać. Jestem biedny. Jestem, <laughs> jestem biedny. Jesteś... No nie. Czuję się, jak jakiś mechanizm zaczyna się. Znajdź sposób, aby dostać się do następnego poziomu. Co jest? Okej. To mi się podoba. To mi się naprawdę podoba. Okej. Okej. Jestem. Potężnie. Okej. Teraz mam zacząć stamtąd. Czyli ja teraz pójdę tu i pójdę obkrążę tam. Mam nadzieję, że to tak działa, bo tam jeszcze, tam jeszcze mnie nie było. Ale chyba tak jest, tak działa. Co do cholery jasnej jest? Co to do cholery jasnej jest? Wyjście. To jest wyjście. Okej. Parkour w Robloxie. Jestem zbyt dobry w parkoura w Robloxie. Czy to jest naprawdę wyjście? Kod. Aha. Ojejku. Ojejku. Dobra. Okej. Ojejku. Okej. Um. Nie wiem, co to. Ale to jest mocne. I szczerze źle to brzmi. Aha! Aha.
Dobra. Okej. Czyli jest jakieś wyjście i potrzebuję... Mhm. Mam escape note. Tylko chyba potrzebuję sześć sztuk. A jak ja dostawałem? Dostawałem je przez zabicie popęczaków. Okej. Dobra. To więc nasz plan jest taki. Bierzemy moją broń. Bijemy tych, tych gorów. Tak, będę ich nazywać gorami. Dostajemy od nich jakieś coś. Sprzedajemy to, dostajemy coś. Jak dostajemy pięć cosiów, tych ostatecznych, to wtedy możemy iść tak samo, jak byliśmy przedtem. O. Na Bambik. O! S, mam. Bambik znikł. Okej, ja tutaj byłem, wiem, co to za miejsce. No właśnie, takie to jest miejsce. A nie, to jest bot. On się rusza drewniano. Jak ja w Labie. Tak myślę, czy można mieć... Patrz, jaka ładna skrzynka! Dwa jakieś bakłażany za mną biegną. Weź się ode mnie odczep. Jaki uparty. A Bambik. Bambik, Bambik z siebie jest. Bombik. Ha. Zarobiście. Note. Okej, kolejne coś. Dobra, okej, ogarniam. Teraz musimy mieć takich czegoś sztuk. Jeszcze cztery. Jeszcze. Byłem... O, tutaj jest część tego, gdzie właśnie znalazłem ten badyl. Więc tutaj idę i zaraz robię tak, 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 tak. Robię tak i pum. I pum. No. Tutaj kama wszystko, a tutaj uncommon. Mam dobry badyl. Teraz dobicie. Miałem słabe, a teraz mam dobry S. Ura! Aha, to co dziesięć minut mogę dostawać to coś. A, to S. I muszę iść tam. I nie wiem, co to jest. Ale wygląda to nieźle. Chyba jakiś... No takie. Takie sobie. Nie wiem, co to jest i nie wiem, co tam było, ale idę tutaj. Idę do tego czegoś. Okej, mam. S. I mam tutaj uncommon. Nie wiem, co to jest i nie wiem, co jest z tego wszystkiego najlepsze, ale potem się dowiem. Aha. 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 No dobra. Jak ściana mnie tak nie lubi, no to okej. Okay.
No to zniknęło dosłownie przed moimi oczami. No i noc. Ej, ale to moje nie zdaje, zadaje więcej obrażeń. S, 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 A, S. Aha. Aha, to jest gracz. To jest olony gracz. Olony wa syn. Dobra, skończymy na tym, bo nagrywam dosyć długo. I mam nadzieję, że wam się takie coś podobało. Jak tak, to piszcie komentarze. Jak nie, to piszcie komentarze. Piszcie komentarze, musicie. Nakazuję wam. No a teraz co? Wszystkim pa. To był Drapo pod nickiem MTokwer. No i zobaczymy, jak ja to zmontuję. Narka.